Aby dodać nową zależność pomiędzy elementami znajdującymi się na wykresie Gantta, należy kliknąć prawym przyciskiem myszy na wybranym elemencie i z menu kontekstowego wybrać opcję Stwórz zależność. Następnie klikamy lewym przyciskiem myszy na kolejnym elemencie. Zależność pomiędzy elementami przedstawiona jest w postaci strzałki. Nie ma limitu zależności pomiędzy elementami znajdującymi się na wykresie Gantta. Każdą zależność można edytować. Aby to zrobić, należy kliknąć lewym przyciskiem myszy na strzałkę. Następnie wybieramy opcję Edycja z menu kontekstowego. W wyświetlonym oknie znajdują się informacje o zdarzeniach, pomiędzy którymi występuje zależność. Typ zależności może zostać wybrany z listy rozwijanej. Zależność typu koniec-początek oznacza zależność pomiędzy końcem pierwszego elementu i początkiem kolejnego elementu. Zależność typu początek-początek oznacza zależność pomiędzy początkiem pierwszego elementu i początkiem kolejnego elementu. Zależność typu koniec-koniec oznacza zależność pomiędzy końcem pierwszego elementu i końcem kolejnego elementu. Zależność typu początek-koniec oznacza zależność pomiędzy początkiem pierwszego elementu i końcem kolejnego elementu. Zależności można usunąć, wybierając opcję Usuń z menu kontekstowego.